A więc prezentowanym przeze mnie gołębiem będzie teraz najprawdopodobniej nakrapiana, nakrapiana samiczka o numerze, o numerze sto dziewięćdziesiąt sześć. Na ten moment widać, że mocno się pierze, ale jeszcze ma do raz, dwa, pięć, pięć piór jeszcze do wyrzucenia. Także wiadomo, jest, jest początek września, gołębie się młode w tym momencie mocno pierzą, czyli, czyli wiadomo, że za, za piękne nie są. Natomiast co ważne w przypadku tego gołębia, jest to młody po mojej parze rozpłodowej. Jeżeli chodzi o gołębie Hansa Hirna, to w tym momencie chyba najlepsza para rozpłodowa, tak z tego co ostatnio zauważyłem, no to, no to większość gołębi właśnie bardzo szpicujących z tej pary, z tej pary w różnych hodowlach to dokładnie, dokładnie bracia, siostry lub, lub już po braciach siostry z, z, dokładnie z tej pary. Żeby już nie przeciągać, yy, zaraz powiem, co to za para. Przede wszystkim matka to córka pani Mdina. Pani Mdin, no to ktoś, kto zna gołębie Hansa Hirna, to wie, że przez wiele lat najlepszy rozpłodowiec, który został skradziony tam ileś tam lat temu, chyba z pięć. Także, także z pani Mdin to ten przez wiele lat najlepszy rozpłodowiec Hansa Hirna i pan Mindin był parowany na bardzo dobrą lotniczkę z dwunastego roku, która de facto, jak się okazuje, jest też wnuczką do mojego siedem siedem sześć. Ktoś, kto, kto tam zna moją hodowlę, wie, że przez wiele, wiele lat siedem siedem sześć był najlepszym rozpłodowcem na mojej hodowli. Już od kilku lat jest bezpłodny, bo to był gołąb oczywiście z, z siódmego roku. No ale tak jak powiedziałem, pan Mindin był sparowany na bardzo dobrą lotniczkę. Jak się okazało, okazało to wnuczka siedem siedem sześć, siedem siedem sześć od dwunastego roku był już na mojej hodowli, no ale, ale jeszcze dzieci siedem siedem sześć były u Hansa, które się tam mocno wybijały, jak to się mówi, i w rozpłodzie, i, i, i powiedzmy i na tych, na tych lotach. Jeżeli chodzi o ojca, ojca tej samiczki, no to ojcem jest bezpośrednio syn tak zwanego Małego Kopmana. Ktoś tam oglądał filmy z Hansem Hirnem, które są dostępne na YouTubie, jak pokazuje te swoje najlepsze samce rozpłodowe, no to mały Kopman był uważany w tej powiedzmy pierwszej trójce, dwieście dwadzieścia dwa, pan Mindin dwieście dwadzieścia dwa, mały Kopman, no i może jeszcze trzydzieści pięć siedemdziesiąt, to w tamtych czasach najlepsze samce rozpłodowe Hansa Hirna. Tu mamy bezpośrednio, bezpośrednio po małym Kopmanie, natomiast mały Kopman był też parowany, oczywiście nic dla mnie dziwnego, na córkę dwieście dwadzieścia dwa, czyli same te najlepsze gołębie Hansa Hirna, które są bardzo uniwersalnymi gołębiami. Przede wszystkim mogą wygrać każdy lot, jak to się mówi, mogą wygrać sto kilometrów i tak samo mogą wygrać siedemset kilometrów. Gołębie bardzo szpicowe, tak jak powiedziałem wcześniej, ja tych gołębi Hansa Hirna, jak to się mówi, przerobiłem koło, na rozpłodzie minimum koło trzydziestu sztuk. Na ten moment mogę powiedzieć, że to jest y, najlepsza lub jedna z dwóch najlepszych par czystych Hansów Hirnów na moim rozpłodzie, na ten moment. I tutaj jeszcze może powiem to, że już samica jest z piętnastego roku, to nie wiadomo ile jeszcze lat będzie płodna. Myślę, że jeszcze w przyszłym roku jako dziesięciolatka nie powinno być kłopotu, no ale tak mówię, no tego, tego się nie wie. Tego się nie wie. Rodzice są już dość wiekowi, tak jak powiedziałem, i samiec z piętnastego roku, i, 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 i samiczka z piętnastego roku, także, także to mogą być już powiedzmy ostatnie młódki z tej pary. Jeżeli ktoś sobie ceni gołębie Hansa Hirna, to tu jest taka propozycja.